Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko. FIFA 21 z kariery menedżerskiej, jak co w sobotę słyszymy się, kariera menedżerska Real Madryt, Arkadiusza Kotnowskiego, FIFA 21. I teraz tu macie potwierdzenie, jakiego transferu żeśmy dokonali i sfinalizowali, zaraz wam pokażę. Alaba za 60 milionów 200 sfinalizowaliśmy Alabę, bo jest szykowany do Realu Madryt, więc także jak najbardziej Alaba jest szykowany w rzeczywistości przez Real Madryt też do ściągnięcia, więc dlatego realistyczny transfer zrobiłem. Interesują się Alabą i to jest, powinno być na dniach potwierdzone. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do meczu z Toronto w ramach turnieju przedsezonowego Pucharu Amerykańskiego. Mecz z Toronto. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. A czekajcie, o, już widzę, że Asensio jest zmęczony, więc zróbmy tak, że Vasqueza, Varana, Militao tutaj damy za tego, Hazarda damy na ławkę za Asensio i dobra. I gramy z Toronto.
Oto zawodnik, o którym ostatnio głośno. Transfer sfinalizowany i dziś właśnie zobaczymy na boisku nowy nabytek drużyny. Wkrótce się przekonamy, czy jest wart zapłaconej za niego kwoty. Witamy i zapraszamy na wielkie emocje na stadionie Dignity Health Sports Park w Kalifornii. To spotkanie będziemy dla Państwa komentować w składzie Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Mamy dla Państwa ostatnie spotkanie grupowe przedsezonowego turnieju. Zapowiada nam się kawał dobrej piłki, Jacku.
Obie drużyny chcą z przytupem.
Dobrze, biega na wolne pole. To musi być gol. Udanie broni, piłka cały czas w grze.
Modric. Piłka w siatce, a więc jest pierwszy gol. Szybko, doskonale weszli w mecz. Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Pozuelo. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Wybaczcie, że się nie odzywam, ale
Pablo Piatti.
się skupiam.
Świetne, prostopadłe zagranie Toniego Kroosa. Może spróbować uderzenia na bramkę. Gol dla Realu Madryt.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne.
Mogłem podać do Benzema, ale niestety nie chciałem.
Defensywnie trafiła się ta, którą po prostu musiał wykorzystać.
Chciałem to sam skończyć na razie, tak?
Znakomity pomysł umiejętności.
Bo Benzema był na spalonym, a tutaj nie było spalonego, więc lepsze rozwiązanie było tu.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i silna gol do ostatniej chwili. Piękna bramka. Radość trenera mówi wszystko. Tu już nie można dziś przegrać. Nie, jeśli będą dalej grać jak dotychczas.
Także już jestem ubrany pod
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu. Jest 2-0.
komplet od stóp do głów Real Madryt plus plakietkę mam taką prowizoryczną zrobioną przeze mnie
Ależ nieudane podanie, co za głupia strata.
na komputerze jako menadżer.
Karim Benzema.
No chciałbyś.
No i proszę, udało się odebrać piłkę.
Uuu, tyć.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Serio.
Ale świetna szansa teraz! Jest gol, proszę Państwa! Toni Kroos! Wspaniale się teraz zachował.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Strzelec dobrze przymierzył w krótki róg. W takich sytuacjach zwykle szuka się winy w zachowaniu bramkarza.
Jaki zdziwiony jeszcze.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden
Moment, poczekajcie, bo muszę coś... Jeszcze zdziwiony. <clears throat> Jak się zdziwił.
zespół. Pozuelo, Bradley i teraz strata. Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. No i strata piłki. Na piłkę, co z tego wyniknie? Niezła okazja do kontry. No i popędzili mu z pomocą. Co teraz wymyśli? Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Dobrze odebrał mu piłkę w groźnej sytuacji. Tracą teraz piłkę. Podanie po skrzydle. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Pozuelo. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Genialne danie. Benzema! Nie ma spalonego! No, coś musi z tego być. Bramka Realu Madryt.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Sprytnie zmiótł obrońcy i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans. Trener zadowolony, że jego drużyna kontroluje przebieg meczu.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
No, może coś z tego będzie? Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Świetne, prostopadłe zagranie Toniego Kroosa. Może spróbować uderzenia na bramkę. Gol! Karim Benzema! Świetnie to wykończył właściwy człowiek we właściwym miejscu.
Popatrzmy na powtórkę, Darku. Wspaniały gol. Na takie indywidualne akcje patrzy się z przyjemnością, ale warto zadać sobie pytanie, czy aby obrońcy nie mogli w tej sytuacji zachować się lepiej, przerwać jakoś tę akcję.
5-0 to jest różnica dwóch klas. Katastrofalnie dzisiaj grają rywale. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. I piłkę przejmują rywale. Będzie okazja do kontry.
Oj.
Sędzia doskonale widział ten spóźniony wślizg. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Karim Benzema. I po odbiorze strata piłki. Dobry, wysoko postawiony pressing. Modric.
A ty cię kalwaryjski, no.
Pozuelo.
A dobrze, Alaba, dobrze, nasz nowy nabytek.
Delgado.
Nie to, że na razie z Varane.
Real Madryt oddaje piłkę.
A może ale my ustawimy, może teraz ustawimy w pierwszym składzie, a Varane będzie w razie jakby kontuzji czy coś.
I teraz strata. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Dobre podanie na wolne pole. Gol! Brawo! To już jest bezpieczna przewaga.
Różnica klas i nic nie wskazuje na zmianę tej sytuacji. Mamy mecz do jednej bramki i podejrzewam, że na tym może się nie skończyć. Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie
Dobra, widzę czas na zmiany, bo Benzema jest ledwo zipie. Mariano, o, Militao też ledwo zipie. Alabę zostawimy. Albo Casemiro zostanie. Vasquez zostanie. Kogo by tu... Albo Rodrigo zmienimy. O właśnie, Modricia zostawimy. I wpuścimy Hazarda.
dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Osorio. No, uwaga, strzał, ale zablokowany. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Myślę, że Alaba na stałe się wpisze do składu. <clears throat>
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Na stałe go ustawimy w składzie, więc...
Ależ zakręcił teraz obrońcą. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Holuje piłkę Hazard. Brawo, oszukał obrońców i będzie szansa. I nie ma bramki. Bramkarz był tam, gdzie powinien.
Klasowa interwencja naprawdę najwyższej próby.
Cóż, nie wyszedł mu ten strzał.
Au.
Miał niewiele miejsca, rywal nie odpuszczał, ale to chyba do końca go nie usprawiedliwia.
Ale
Obrońca zrobił swoje, ale myślę, że strzelec powinien spisać się choć trochę lepiej.
dobra próba Alaba, dobra próba była... To była Alaba, nie?
Mariano.
Tak, to było dobre. To była dobra próba.
Mariano. Dobrze się pokazał. Kolejna bramka! Ależ dominacja!
Teraz to już całkiem bezpieczna przewaga. A ile jeszcze dołożą przed końcowym gwizdkiem? Z czasem będzie im się zresztą grać coraz łatwiej, bo przeciwnik wyraźnie nie nadąża.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
No to wyjdziemy z pierwszego miejsca w grupie na pewno w tym turnieju przedsezonowym.
To będzie pogrom, jeśli nic się nie zmieni. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Pablo Piatti. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Mariano pospieszył się z tym wyjściem. Spalony.
Przepraszam.
Pozuelo.
Dawaj, Alaba, dawaj.
Bradley. Osorio. Ma piłkę, co teraz zrobi? Dobre, ofensywne wyjście.
I piękny powrót.
Koniec pierwszej części meczu.
Ja uważam, że to będzie bardzo udany debiut Alaby.
Zobaczymy teraz drugą część meczu towarzyskiego trzeciej kolejki Pucharu Amerykańskiego.
Przed nami 45 minut wypełnione autentycznymi piłkarskimi emocjami, które są niezależne od tego, jakiej rangi jest to turniej.
Jest szansa! Tak, tak, mamy bramkę! Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę Państwa!
Co może dać jedna udana indywidualna akcja? Widzimy, jaka moc drzemie w takich zrywach. Był nie do zatrzymania. Miał miejsce, czas i niezdecydowanych oponentów, którzy nie zdołali go zatrzymać.
W tej chwili zapowiada się na pogrom. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Casemiro. David Alaba. Carvajal ma piłkę. Real Madryt atakuje skrzydłem. Mają jak na razie dużo swobody. Czy będzie bramka? Jest! Zdobywają kolejną bramkę. Prowadzą pewnie, z dużą przewagą nad rywalem.
Obejrzyjmy sobie na powtórce, jak znakomicie wyglądał ten długi, samotny rajd. Ewidentnie obrońcy popełnili błąd. Dali temu zawodnikowi zbyt dużo miejsca i czasu, a to w okrutny sposób zemściło się stratą bramki.
Jak do tej pory mamy mecz praktycznie do jednej bramki.
<laughs> A jakby mogło być inaczej? <clears throat>
Szansa, może coś z tego będzie. Drużynę Barcelony oficjalnie zasilił nowy nabytek. Klub potwierdził tym samym wcześniejsze oficjalne doniesienia.
O, Martial.
Kwota odstępnego nie jest znana, ale nowy nabytek na pewno bardzo się powoli.
No co, oni mają Martiala, my mamy Alabę. Też nie próżnujemy. I w dodatku jeszcze Olmo doszedł.
Będą szukać teraz okazji do kontry. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi?
Jaki...
Ruszył za szybko do tego podania. Spalony.
Gdzie tam miałeś spalonego? Pokaż mi to.
Prawie udało mu się udać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
A w życiu błąd FIFA. Gdzie są obrońcy? Gdzie jest linia spalonego? Gdzie? Przed linią są obrońcy. Mhm. Sędzia to powinien se mocniejsze gogle kupić.
Casemiro. Lucas Vazquez.
Gdzie tam był spalony?
Real traci teraz piłkę.
Oczywiście FIFA odczytało to jako spalonego, tam oczywiście spalonego nie było.
Przyjmuje się go.
Ech, te błędy FIFA to są naprawdę czasami tak denerwujące.
No, ładnie teraz odczytał zamiar przeciwnika.
Ale tak denerwujące, że szkoda słów na nie.
Okazja do dośrodkowania. Ma sporo możliwości. I broni Courtois. Przesuwa się w stronę bramki. Aj, no chyba nie tak to miało wyglądać.
Faktycznie, Darku, huknął równie mocno, co niecelnie.
Mendy. Casemiro. Toni Kroos. Będzie sam na sam z bramkarzem. Jest gol, proszę Państwa! Toni Kroos! Fantastycznie się zachował w tej sytuacji.
Popatrzmy jeszcze raz, ile tutaj przebiegł. Obrońcy niezdolni byli go zatrzymać. Popis indywidualnych umiejętności zwieńczony bardzo ładnym golem. Takie rajdy nie zdarzają się na co dzień. Radość trenera mówi wszystko. Tu już nie można dziś przegrać. Nie, jeśli będą dalej grać jak dotychczas.
Pogrom!
To będzie pogrom, jeśli nic się nie zmieni.
Złe podanie i strata w środku pola.
Pff, serio. Serio. To ma mnie niby zaskoczyć?
Będzie wznowienie z autu.
To ma mnie niby zaskoczyć? Serio? Tak.
No i
Alaba, o, ładne czyszczenie, ładnie, ładnie czyści Alaba. Nie żałuję, że go kupiłem w tym momencie.
Bradley.
No. Pyk. Dobra, tu się.
No gdyby nie on, byłby gol. Casemiro. Dobrze próbował, ale stracił. No, może być groźnie.
Wiem, że to jest.
No i strata piłki.
Ale nie żałuję kupna Alaby.
Świetny przegląd pola. Ładne, prostopadłe podanie. Rozstrzelał nam się w tym spotkaniu. To już jego trzeci gol. Hat-trick. Jedno jest pewne. Dostanie po meczu piłkę na pamiątkę.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Oczywiście to jest sezon pierwszy, ale jeszcze będzie sezon drugi kariery menedżerskiej. To nie obawiajcie się, więc...
Wznowienie od środka, tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Kibice byli pewni zwycięstwa, a ich ulubieńcy dają im satysfakcję.
Tym bardziej, że trafili na słabszego dzisiaj rywala.
Piłka trafia do przeciwników.
Toronto chyba było ostatnie i zostanie ostatnie, bo nie wygrało żadnego meczu chyba.
Szykuje się zmiana. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle.
Coś mi się wydaje. Nie, Toronto chyba żadnego meczu nie wygrało.
Pozuelo. I tak oto tracą piłkę. Carvajal. Świetne teraz zagranie, ale jednak nic z tego nie wyszło.
W tym pucharze nie wygrało Toronto żadnego meczu.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Ładne podanie Alaby oczywiście, dobra.
Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Pozuelo. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Trener postanowił, że jest to dobry moment na zmianę. Dobry atak flanką.
Przed szansą Hazard. Bramka Realu Madryt.
Jak myślałem, że
Co może dać jedna udana indywidualna akcja? Widzimy, jaka moc drzemie w takich zrywach. Był nie do zatrzymania. Miał miejsce, czas i niezdecydowanych oponentów, którzy nie zdołali go zatrzymać.
to był pod poprzeczkę strzał, nie? Poszedł. Strzał pod poprzeczką.
Trener zadowolony, że jego drużyna kontroluje przebieg meczu.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Dobra, już dwa kończę.
I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas 10 minut. Luka Modric. Toni Kroos. Tracą piłkę.
Już sobie wyobrażam tą konferencję.
Udany pressing, mają piłkę. Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Luka Modric. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Mogą teraz skarcić rywali. Stracili piłkę. Strata, co zrobi przeciwnik? Przez cały mecz przeważali, no i na pewno nie zmieni się to w końcówce. Na pewno rywal nie będzie w stanie zmienić końcowego rezultatu. Piłka zagrana na bliższy słupek. Kibice już zaczynali się cieszyć, ale jak widać zdecydowanie przedwcześnie. Słusznie, że trener zdecydował się zdjąć go z boiska.
No, dziś nie jest jego dzień. Szło mu na murawie wyjątkowo kiepsko.
Piłkę z łatwością przejmują rywale. Zmarnowany wrzut z autu. Już blisko pola karnego. Pozuelo. Niestety strata piłki.
Luka Modric.
Pobawmy się tylko piłeczką.
Casemiro. I to by było na tyle.
Dziękuję za uwagę.
Trener prawdopodobnie chce wspaniałym kibiców odnosi zwycięstwo.
To wszystko na dziś. Łapki w górę, suby z dzwoneczkiem. Nie zapomnijcie zostawić pod spodem komentarza również.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o
Trzymajcie się, słyszymy się jutro, a jutro będzie inny mecz. Do jutra, trzymajcie się i trzymajcie się, cześć, hej. Arykot265 odmeldowuje się i słyszymy się jutro. Do jutra, hej!
Świetne, prostopadłe zagranie Toniego Kroosa.